Obecna w Norwegii, a dokładnie na swojej werandzie. Tak sobie pomyślałam, uświadomiłam w sumie, że dosłownie już za chwilę będzie rok, jak założyłam sobie kanał pod tytułem Obecna w Norwegii. <laughs> Dostałam kiedyś komentarz od pewnej dziewczyny, która tutaj mieszka w Norwegii, która zastanawia się nad tym, czy może nagrywać na YouTube. Słyszałam też no, takie właśnie zapytania od innych osób, czy nie bałam się zakładać YouTube'a, że dzisiaj, kiedy jest tyle, można powiedzieć, takiej agresji słownej, takiej, nie wiem, nienawiści, tego tak zwanego hejtu, tak? Czy nie bałam się tego, tak? I dzisiaj tak sobie pomyślałam, że sobie podsumuję ten mój, można powiedzieć, rok czasu na YouTubie, można powiedzieć, w takim publicznym miejscu. Jak ja to widzę, co się wydarzyło przez ten rok, czy warto nagrywać na YouTube, warto, nie wiem, coś publicznie mówić, opowiadać, nie wiem, zwierzać się, tak jak ludzie też się zwierzają z różnych rzeczy, czy opowiadać o swoich chorobach, jak to właśnie wygląda w moim przypadku. Więc ja w grudniu, 3 grudnia dokładnie, zaczęłam sobie gdzieś tam robić jakieś nagrywki, dlatego że my z mężem bardzo dużo spędzamy czasu w naturze, <laughs> w norweskiej dzikiej naturze. Bardzo lubimy chodzić po górach, bardzo lubimy w tych górach pić kawę, szykować sobie jedzenie, wyjeżdżać pod namiot. Byliśmy w bardzo właśnie takich różnych fajnych miejscach i pomyślałam sobie, że warto byłoby sobie zrobić właśnie taką pamiątkę. Ludzie, którzy oglądają mnie regularnie, to może to na pewno wiedzą, że w Polsce mieszka Jagoda, która no, tęskni za mną, ja za nią. I też sobie tak pomyślałam, że jeżeli zacznę nagrywać na YouTube, to ona będzie miała też jakby mnie, może powiedzmy w okienku, tak, żeby mogła sobie gdzieś tam raz za czas mnie obejrzeć, co robię, gdzie byłam. I tak sobie pomyślałam, że zrobię taki kanał i upublicznię go, żeby po prostu osoby, które będą zainteresowane jakimś tematem czy miejscem, które gdzieś tam pokazuję. Ja nie jeżdżę w miejsca takie, gdzie są popularne, gdzie w internecie roi się od Preikestolen, od od innych popularnych miejsc, które można zwiedzić w Norwegii, bo to jakby nie jest moja rola. Ja sobie chodzę własnymi ścieżkami, drogami, mieszkam w bardzo urokliwej miejscowości przy fiordzie. Dookoła mnóstwo, mnóstwo górek, gdzie nie wiem, czy mi życia starczy tutaj w moim okręgu, żeby to wszystko zwiedzić i wszędzie być. Tak sobie właśnie postanowiłam, że uchylę drzwi, tak? I kto będzie chciał, to sobie wejdzie i obejrzy. I takie było moje założenie. Oczywiście taka odskocznia od pracy. Robienie po prostu czegoś innego. Oglądałam przez ostatnie lata no, wiele, wiele osób na YouTubie, przeróżne, od kulinarii do jakichś takich właśnie pogadanek. Ludzie, którzy nagrywali podcasty, jakieś zakupy. I ja również postanowiłam przyjść no, z czymś ode mnie. W moim przypadku ja jakby poszłam w pogadanki, w takie właśnie różne tematy związane z emigracją, z tęsknotą za swoim własnym krajem, o jakichś takich właśnie perypetiach związanych z szukaniem pracy w Norwegii, bo ja mieszkam w Norwegii, tak, więc jakby tutaj jest moja rzeczywistość, więc jakby mój kanał skupił się na tym. Musiałam się schować do środka, dlatego że jest akurat czas powrotów do domu z pracy, więc samochody na okrągło jeżdżą koło mojego płota. <laughs> Wracając do tematu, więc tak, mój kanał składa się głównie z pogadanek na temat emigracji. Są to moje własne <laughs> doświadczenia i przeżycia. Jak również pokazuję naturę norweską wokół mnie, moimi oczami. Chodzę swoimi własnymi ścieżkami tutaj po norweskich górkach. I teraz tak, rok czasu przeleciał, nawet sama nie wiem kiedy. Nie wiem, czy będę dalej nagrywać. Po prostu, kiedy mam potrzebę nagrania, kiedy mam potrzebę coś opowiedzieć, czy nagrać jakiś film z naszych wypadów, to robię to, więc jakby nie robię nic na przymus, robię wtedy, kiedy czuję, że fajnie byłoby coś nagrać, bo tylko wtedy jakby sprawia mi to przyjemność. Mam swoją pracę zawodową, pracuję na cały etat, więc jakby nie jestem skupiona Na zarabianiu na YouTubie. To dzisiaj już tego wszystkiego jest tyle na YouTubie i taka konkurencja, że chyba byłabym naiwna, <laughs> myśląc, że na YouTubie będę jakby dorabiała do pensji, bo jakby w ogóle nie biorę tego pod uwagę. Tak jak mówię, jest to dla mnie taka przyjemność i takie zajęcie wolnego czasu czymś fajnym. Odkryłam, że jest to naprawdę fajne. Lubię nawet potem oglądać sama te nasze własne takie wędrówki, tak? Jest to taka fajna pamiątka. Lubię niektóre moje pogadanki, lubię siebie <laughs> oglądać na ekranie. Odkryłam też to. Więc jest dobrze. Jeśli chodzi o taki odbiór, jak ja odbieram społeczność, która jakby pojawiła, stworzyła się na moim kanale, to mam w większości kobiety. Mężczyźni gdzieś tam się trafiają, ale jest ich bardzo mało. Większość jest to kobiet. Statystyki mi pokazują, że na moim kanale są osoby, no na pewno nie bardzo młode. Są to osoby, można powiedzieć, w moim wieku i do góry. Więc tak to wygląda. W Polsce najwięcej osób mnie ogląda. <laughs> Taki był mój zamiar. W ogóle nie chciałam, żeby ktokolwiek mnie w Norwegii oglądał, ale jakby to YouTube nakręca, więc gdzieś tam jakiś procent w Norwegii też mnie ogląda i oglądają mnie ludzie w Stanach, w Niemczech, w Anglii, z tego jak widzę w statystykach. Bardzo dziękuję. Mam 2000 subskrybentów. Dziękuję za każdą życzliwą subskrypcję. Ja nie skupiam się na ilości, tylko na jakości. Odkryłam też, mówiłam to w jednym z filmów, że miałam takich kilka przypadków, gdzie osoby mnie subskrybowały, ale w komentarzach jakby no nie były życzliwe dla mnie, tak? Więc jakby sobie pomyślałam, że czasami ta subskrypcja to nie jest takim właśnie takim wyrazem sympatii, tylko taką siecią na swoją rybkę, żeby gdzieś tam jej nie odpłynęła w tym morzu YouTube'owym, tak? Więc ja sobie jakby tak w ten sposób to myślę.
Przez ten rok czasu nagrywania na YouTubie miałam takie momenty, że nie będę już dalej nagrywać, jakby spróbowałam, zobaczyłam i jakby no zakończę na tym, tak? Po czym przychodziłam do domu z pracy, otwierałam sobie laptopa, sprawdzałam komentarze, bo bardzo zależy mi również na tym, żeby no, w miarę możliwości odpisywać regularnie na komentarze, bo jeżeli ktoś używa swojego czasu na napisanie do mnie, to ja jakby też staram się mój czas również oddać w ten sposób, że też odpiszę lub pokazuję również no, serduszkiem, tak, że przeczytałam, że jakby tak, byłam w tym komentarzu, otrzymałam go. I czasami właśnie były takie sytuacje, że przychodziłam właśnie taka, no nie zrezygnowana, ale z taką decyzją, że no nie będę dalej nagrywać. I jakby czytając komentarze akurat w tych momentach, kiedy decydowałam o tym, że no chyba nie chcę się w to dalej jakby zagłębiać, bawić, dostawałam takie komentarze, które po prostu były jakby od jakichś, nie wiem, aniołków. <laughs> Bo akurat te komentarze wtedy były jakby tak budujące i zawierały taką treść, która sprawiała, że kurczę, no ja muszę chyba dalej to jeszcze pociągnąć, bo jakby no szkoda mi stracić kontakt z tak sympatycznymi ludźmi. Jeśli chodzi o ludzi, to mam tutaj bardzo bliski kontakt z wieloma ludźmi. Mam osoby, które piszą do mnie komentarze pod każdym filmem, stałe osoby. Mam część ludzi, która pisze nie pod każdym, ale często. I myślę, że mam też osoby, które oglądają, ale nie zawsze jakby napiszą. Zależy, gdzie tam jakiś temat im podejdzie, gdzie chcą coś napisać w danym temacie, swoje zdanie jakby wyrazić. Ja oczywiście dziękuję za wszystko, za kciuka do góry, za obejrzenie filmu, za komentarz, tak, za ciepłe słowa, za takie wyrażenie swojej opinii, za wszystko. Dziękuję. Jeśli tyczy się ludzi takich, którzy wpadają tutaj z wizytą, powiedzmy, bo YouTube gdzieś tam <laughs> zakręci młynem i gdzieś tam rzuci mój film komuś przypadkowemu, to na moim kanale nie ma tego tak zwanego hejtu, tak? Tak jak oglądam inne filmy i tam naprawdę Więc u mnie tego nie ma. Natomiast dostałam w ciągu tego całego roku, tak, gdzieś tam raz za czas sporadycznie jakieś takie, można powiedzieć, kąśliwe uwagi, ale jesteśmy tylko ludźmi, tak, więc jakby zamiast, żeby ktoś doszedł do ściany i palnął się w głowę, to po prostu wybiera wskoczenie do kogoś na YouTube i tam się wypisanie, jakby w ten sposób próbuje wyrzucić z siebie złe emocje. Tak, ja mam komentarze, które jakby weryfikuję. Nie mam tak, że wrzucam film, daję temat i jakby leci tak, jak leci, żeby szły wyświetlenia i tak dalej. Ja jakby jestem skupiona, tak jak już powiedziałam wcześniej, na jakości, na spokoju, na takiej harmonii na moim kanale, więc ja weryfikuję każdy komentarz. Nie mam komentarzy praktycznie takich, które co film musiałabym blokować, ale w ciągu całego roku było kilka osób, które musiałam zablokować. Dostały szansę jakby w kolejnym temacie, ale jakby no, nie rozwinęły się na tyle w swojej kulturze, żeby mogły zostać dalej z nami. Wpadają na mój kanał, z tego co widzę, dosyć regularnie panie, które mieszkają od wielu, wielu, wielu lat w Norwegii <laughs> i które no, w sposób chyba naturalny czują się ekspertkami tutaj w Norwegii, więc jakby one troszkę mocniej reagują na niektóre takie tematy, które ja tutaj wrzucam. Czasami gdzieś tam ktoś jakby próbuje negować, dyskutować na temat moich doświadczeń i przeżyć. Mam też takie nastroje, że jeżeli powiem coś, że w Norwegii jest fajne, dobre, to dostaję głosy z Polski, że zapomniała, że jest Polką, tak, zachłysnęła się Norwegią za granicą. Tak, natomiast jeżeli gdzieś mam takie tematy, w których własne doświadczenia opisuję, to jakby jest to interpretowane, że krytykuję Norwegię, że krytykuję Norwegów, że ich obgaduję. I to jest właśnie od pań zazwyczaj, które tutaj w Norwegii mieszkają od wielu lat. Więc jakby to też jest tak, że no, zależy, jak ktoś sobie interpretuje pewne sprawy. Ja w dyskusje takie szersze nie wchodzę, bo tak jak już mówiłam wcześniej, jakby sława, <laughs> popularność mojego kanału Nie chcę, żeby zależała od wyświetleń, od subskrypcji, które niosą za sobą negatywne emocje. Z tego, co pamiętam, to chyba 3 osoby w ciągu roku wysyłały mnie z powrotem do Polski. Co ja tutaj jeszcze robię? Ten temat to on już jest tak nudny, bo ja gdzieś tam, jak wchodzę na kanały innych osób, które mieszkają za granicą, też w innych krajach, tak, to też tam gdzieś jest właśnie, pojawiają się tego typu właśnie komentarze, że jak Ci nie pasuje, to wracaj do Polski. <laughs> Tak w telegraficznym skrócie to może powiem tak, że każdy ma prawo z czymś się nie zgadzać. Jeżeli ja opowiadam o tym na przykład, co mnie w pracy spotkało, tak, że gdzieś tam na coś się nie godzę, tak, że to uważam, że to powinno obowiązywać wszędzie tam, gdzie jesteśmy i to nie tyczy się akurat, ja akurat jestem tutaj, więc to jest moja rzeczywistość, ale w Polsce też również nie godziłam się na pewne rzeczy. Więc ja myślę, że może patrzmy pod tym kątem i nie gódźmy się na, nie wiem, na oszustwa, na złe traktowanie, na obrażanie, no gdziekolwiek mieszkamy, gdziekolwiek jesteśmy. Jeśli chodzi o wysyłanie do Polski, to ja powiem tak, że jest to bardzo niegrzeczne i niekulturalne, bo ja na przykład nie wysyłam tej osoby, która tak pisze, na przykład do psychiatry, no bo myślę, że to by było bardzo niegrzeczne, tak? A propos tego nagrywania, to przypomina mi się właśnie taka sytuacja, że tak jak już mówiłam wcześniej, ja zatwierdzam każdy komentarz i czasami jest taka sytuacja, że jeżeli nie ma mnie, nie mam dostępu, powiedzmy, do laptopa, żeby to zrobić, przeczytać komentarze i je dodać, to właśnie jest taka sytuacja, że jeżeli osoby, czyli Wy piszecie do mnie komentarze, to tak jakby one automatycznie nie pojawiają się pod filmem, bo czekają na mnie. I raz miałam taką sytuację, że przez jakiś czas jakby no nie mogłam tego zrobić, nie mogłam dodać komentarzy i po powrocie do domu otworzyłam laptopa, tam dostałam komentarz, no nie wiem jak go nazwać, ale to była osoba, która wcześniej do mnie pisała różne komentarze. Ja po tych komentarzach Miałam pewne zdanie o tej osobie, natomiast no, te komentarze nie były na tyle niekulturalne czy jakieś złośliwe, no żeby jakby bliżej się im przyjrzeć. Natomiast ten komentarz, który był napisany, było to oburzenie tej osoby, że pisze do mnie, a ja jakby nie raczę odpisać i tych komentarzy było kilka, no dlatego, że pisząc ta osoba no nie wiedziała, że ja nie dodam tego komentarza, czyli pisała kolejnego, bo myślała tak jakby, że jakby nie dodaję jej, ale przy tym była bardzo agresywna słownie. I ja tą osobę jakby musiałam zablokować i tak sobie pomyślałam, że ludzie, którzy nagrywają na YouTube, no przychodzą z czymś do ludzi, tak? Ja też uchyliłam, można powiedzieć, drzwi do mojego domu i jakby no muszę mieć kontrolę nad tym, kto przychodzi, kto wpada, tak? Jakby się mnie ktoś zapytał tak wprost, Irena, nagrywać na YouTube, nie nagrywać, to ja powiem tak, rób ta, co chce, ta, co Wam dyktuje serce, na co macie ochotę, macie ochotę spróbować, to spróbujcie. Ja jestem rok na YouTubie, żyję, dobrze się mam. Dowiedziałam się dużo na swój temat, w sensie takim, że wiem, jak reagować, jak reaguję właściwie na pewne komentarze, na powiedzmy krytykę jakąś tam w moim kierunku, tak, no może no nie krytykę, tylko nie wiem, czyjaś opinia na mój temat, jak ja na to reaguję, więc wyćwiczyłam sobie to. Bardzo fajna terapia dla samej siebie. I tak na koniec chciałam dodać, że dziękuję wszystkim, którzy stworzyli kanał Obecna w Norwegii i tym samym mam możliwość dalej być obecna na kanale. A jak długo, to czas pokaże. Dziękuję wszystkim za ten rok, za pozytywną energię i do następnego spotkania.